Jeszcze kilka lat temu większość dróg w Baninie była nieutwardzona i bez oświetlenia drogowego. Niestety płyty, które są położone w tej chwili, nadają się już do wymiany. Te, które będą się nadawały, zostaną przełożone na ulice, które jeszcze w tej chwili mamy nieutwardzone.
Ponadto występował potężny problem z wodami opadowymi. Dlatego zaczęły powstawać zbiorniki retencyjne, takie jak ten tutaj, który widzimy na ulicy Pszennej i ten w Rębiechowie. Chcemy, by wszystkie drogi w Baninie były z prawdziwego zdarzenia. W pierwszej kolejności te główne zbiorcze, takie jak Pszenna, której remont zacznie się już całkiem niedługo. Wszystkie mają być z chodnikami, z oświetleniem i z asfaltem. Co najważniejsze, w trakcie przygotujemy program operacyjny inwestycji infrastrukturalnych, tak żeby każdy z Państwa wiedział, kiedy jego droga będzie realizowana.
Rozpoczniemy realizację koncepcji odwodnienia Banina. To jest naprawdę dla nas rzecz bardzo, bardzo istotna i ważna.
Tak by było w końcu sucho w Baninie i okolicznych miejscowościach. Najlepsze wreszcie przed nami.
Najlepsze wreszcie przed nami. Urszula Teska, pozycja numer 3 na liście wyborczej, Kaszubskie Zrzeszenie Wyborcze.
Wojciech Koza-Zatoński, czwórka na liście, Kaszubskie Zrzeszenie Wyborcze.